Witam. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią powiemy sobie o obszarach polarnych kuli ziemskiej. Porównamy sobie obszar Arktyki i Antarktydy. Czym tak naprawdę te dwa obszary kuli ziemskiej się różnią. Na początku Arktyka. Arktyka, czyli biegun północny, w którego skład wchodzi przede wszystkim pak lodowy, czyli dryfujący lód po Oceanie Arktycznym oraz północne krańce Azji, Europy, Ameryki Północnej i wyspy Grenlandii. Musimy wiedzieć, że Arktyka w przeciwieństwie do Antarktydy nie jest kontynentem. Dlaczego nie jest kontynentem? Jak spojrzymy na drugi kraniec naszego globu, zobaczymy potężny obszar pokryty lądolodem, lodowcami, czyli Antarktydę. Antarktyda ma powierzchnię dużo większą od Europy, bo zajmuje powierzchnię nieco ponad 14 milionów kilometrów kwadratowych, ale jest mniejsza od Ameryki Południowej. Czyli jak są kontynenty od największego do najmniejszego, to jest Azja, największy kontynent, Afryka, Ameryka Północna, Ameryka Południowa i na piątym miejscu Antarktyda, czyli Antarktyda jest większa od Europy i od Australii, ale mniejsza od Ameryki Południowej. I jak spojrzymy na Antarktydę, to zobaczymy, że to jest ląd, czyli tam jest ląd, który pokryty jest lodowcem, natomiast Arktyka nie jest pokryta, znaczy jest pokryta pakiem lodowym, ale nie lądolodem, ponieważ żeby był lodowiec, żeby był lądolód, to musi być ląd. Bo jakie czynniki wpływają na kształtowanie się lodowca? Po pierwsze, oczywiście musi być zimno. I oba tereny sprzyjają, bo i na biegunie południowym jest zimno, i na biegunie północnym. Drugi czynnik, musi być płaski teren, czyli nie może być gór, tak? Nie może być dolin i tak dalej, bo wtedy lądolód nie chce się tworzyć. I trzeci, najważniejszy czynnik, musi być ląd. I tego nie ma Arktyka. Dlatego tam nie ma lodowców. Tam jest po prostu pak lodowy dryfujący po Oceanie Arktycznym. Moi drodzy, na pewno nieraz słyszeliście, że mimo tego, że Arktyka i Antarktyda leżą w podobnych szerokościach geograficznych, to tak naprawdę znacznie się różnią nie tylko wyglądem, ale i chociażby klimatem i fauną. Arktyka jest zdecydowanie cieplejsza od Antarktydy i również się ociepla zdecydowanie szybciej niż Antarktyda. Wpływa na to wiele czynników. Dlaczego Arktyka jest cieplejsza od Antarktydy? Przede wszystkim czynnik taki, iż Antarktyda w ogóle jest najwyższym kontynentem ze wszystkich. Ma najwyższą średnią wysokość, nawet wyższą niż Ameryka Południowa, która ma Andy, czy Azja, która ma Himalaje. Mimo tego Antarktyda ma najwyższą średnią wysokość nad poziomem morza. A wiemy, że jak wysoko, to powietrze się unosi, więc się schładza. Dlatego Antarktyda ma niższe temperatury niż Arktyka. Poza tym a do Arktyki dopływa dużo wód, dużo rzek z południa. Co za tym idzie? Wody takie jak Jenisej, takie jak Ob, prawda? Takie jak Mackenzie w Ameryce Północnej. One są ciepłe i ocieplają jakby wody otaczające Arktykę. I trzeci czynnik, moi drodzy, Antarktyda, tak jak powiedzieliśmy sobie, jest potężnym lądem, 14 milionów kilometrów kwadratowych. A wiemy, że najbardziej surowy klimat jest zawsze w centrum kontynentu, w centrum lądu, czyli na przykład w okolicach Mongolii, w okolicach Kazachstanu, w okolicy Syberii, prawda? W okolicach pustyni Simpsona, Gibsona, Wielkiej Pustyni Piaszczystej w Australii, w centrach kontynentów, prawda? Tak samo dzieje się z Antarktydą. Antarktyda, powiedzieliśmy sobie, że jest dużym lądem, więc we wnętrzu będą panować bardzo surowe warunki. Więc temperatury mogą tam spadać nawet do minus 90, czasami nawet minus 100 stopni na minusie. Więc warunki są tam nie do życia. Co za tym idzie, domyślamy się, że na Antarktydzie również nie będzie za bardzo rozwiniętej fauny oraz flory, ale o tym za moment. Czyli to są takie czynniki, które wpływają najbardziej na to, że klimat Arktyki, mimo położenia w tych samych szerokościach geograficznych, znacznie różni się od klimatu. Klimat Arktyki znacznie się różni od klimatu Antarktydy. To są takie najważniejsze czynniki na to wpływające. Więc jak się domyślamy, jeśli na Arktyce jest klimat bardziej sprzyjający, no to nie muszę chyba mówić, że na Arktyce jest więcej zwierząt. Jakie zwierzęta żyją w Arktyce? Przede wszystkim są to znane nam niedźwiedzie polarne. Niedźwiedź polarny jest największym niedźwiedziem i największym drapieżnikiem obecnie żyjącym na Ziemi. Jest również większy od tygrysa, największego z kotowatych, żyjącego w Azji.
Jakie tam jeszcze żyją zwierzęta? Dużo gatunków ptaków, w tym dużo gatunków mew. Mewy w ogóle są idealnym przykładem gatunku tak zwanego kosmopolitycznego. Co to jest gatunek kosmopolityczny? Gatunek kosmopolityczny to może być gatunek zwierzęcia, jak i rośliny, który występuje na bardzo dużym obszarze. Tak? Czyli nie występuje na przykład na jednym kontynencie, na jednej półkuli, tylko występuje na dużym obszarze. Poza tym przykładem gatunku kosmopolitycznego może być chociażby pchła, mysz, szczur i tak dalej. Czyli takie zwierzęta, które występują na bardzo dużym obszarze. I właśnie mewy takie są, bo występują na przykład zarówno na Arktyce, jak i na Antarktydzie. I zresztą na innych kontynentach, również u nas w Polsce. Żyją tam, proszę Państwa, także drugie po puchaczu, największe sowy świata. Są to sowy śnieżne, często zapuszczające się nawet tutaj do nas, do województwa podlaskiego, przy takich najbardziej srogich, siarczystych mrozach, śniegach. Również można zauważyć na Suwalszczyźnie sowy śnieżne, ale w ostatnich latach już raczej nie. Ale w Finlandii, w Estonii często zdarza się taki okaz właśnie sowy śnieżnej. Sowa śnieżna, tak jak mówiłem, to jest największa sowa po puchaczu, często nazywana śnieżnym puchaczem. Jest też dosyć agresywną sową, która może upolować nawet lisa polarnego, nazywanego piescem. To jest taki gatunek, to jest gatunek lisa, dosyć podobny do naszego lisa rudego, tego lisa, który żyje w Europie, ale jest, jak się domyślamy, biały i mniejszy niż lis ten europejski. Jest również znacznie mniej agresywny. Poza tym żyją tam chociażby dużo gatunków ryb, ssaków morskich, jak chociażby narwal czy wieloryb błękitny. A co z fauną Antarktydy? Jak się domyślamy, no Antarktyda jest kontynentem znacznie surowszym niż ląd, niż obszar Arktyki. Zatem idzie, zwierząt tam będzie także mniej. Takim najbardziej znanym zwierzęciem jest ptak pingwin. Pingwin cesarski, pingwin królewski, to takie najbardziej znane, ale pamiętajmy, że pingwiny nie żyją tylko na Antarktydzie, bo także chociażby na południu RPA czy południu Madagaskaru, to tak zwany pingwin przylądkowy, czy również na wyspach Galapagos na równiku. Jest to jedyny gatunek pingwina występujący na półkuli północnej, tak zwany pingwin równikowy. Proszę Państwa, co jeszcze żyje na Antarktydzie? Mewy, czy albatrosy, czy kryl. Albatrosy dodam, że to są największe pod względem rozpiętości skrzydeł ptaki obecnie żyjące na Ziemi. Rozpiętość takiego albatrosa wynosi nawet 3,5 metra, a czasami dochodzą nawet do 4, więc potężny, potężny ptak. Czy żyją tam ludzie? No na Arktyce żyją chociażby Lapończycy, tak. Natomiast na Antarktydzie nie. Na Arktyce żyją także Inuici. Na Antarktydzie ludzi nie ma. Jest to obszar typowa anekumena, bo przypominam, że na kuli ziemskiej mamy trzy obszary. Jest to anekumena, subekumena oraz ekumena. Anekumena to jest obszar niezamieszkały przez człowieka, czyli takim najlepszym przykładem jest właśnie Antarktyda, również pustynie Afryki, pustynie środkowej Australii, czy ogólnie pustynie, prawda? Wysokie góry i tak dalej. Subekumena też to jest obszar, który jest zamieszkiwany czasami, tak, regularnie przez ludzi. I obszar zwany ekumeną, czyli obszar zamieszkały przez człowieka przez cały rok, przez cały czas, czyli chociażby obszar Polski, ale też nie cały, tak, bo na przykład są obszary w Polsce, gdzie ludzi nie ma, na przykład bagna Biebrzy, Narwi czy Wysokie Góry. No dobrze. Powiedzieliśmy sobie, że Antarktyda ma najwyższą średnią wysokość ze wszystkich kontynentów. I tak jest. Najwyższe pasmo górskie całej Antarktydy to są góry transantarktyczne, których najwyższym szczytem jest szczyt Kirkpatricka, który ma wysokość 5528 metrów nad poziomem morza. I to jest takie największe pasmo górskie, mające największą powierzchnię, ale pamiętajmy, że to nie jest że ta Kirkpatricka 4528 metrów nad poziomem morza, nie jest najwyższym szczytem Antarktydy. Najwyższym szczytem Antarktydy jest masyw Vinsona, wznoszący się na wysokość 4892 metry nad poziomem morza. I jest zaliczany do korony Ziemi. A co to jest korona Ziemi? To jest zestawienie wszystkich najwyższych szczytów na każdym z kontynentów. Prawda? I właśnie ten masyw Vinsona, 4892 metry nad poziomem morza, jest właśnie również koroną Ziemi, najwyższym szczytem Antarktydy. Mówiliśmy sobie też, że na Antarktydzie nie ma ludzi, ale są stacje badawcze różnych krajów, w tym Polski. Polska na Antarktydzie, a tak naprawdę na Półwyspie Antarktycznym, największym półwyspie Antarktydy, ma swoją stację badawczą. Jest to stacja Henryka Arctowskiego, bodajże na Wyspie Świętego Karola, która działa od lutego 1977 roku. Jeszcze chciałbym dodać, że Antarktydę opływa ocean, który nazywa się Ocean Południowy. Jest to znaczy nie to, że najmłodszy, ale jest to kontynent, ocean najpóźniej wydzielony, ponieważ Ocean Atlantycki kiedyś sięgał aż po Antarktydę. Ocean Indyjski również kiedyś sięgał aż po Antarktydę i Ocean Spokojny również sięgał kiedyś po Antarktydę. Jednak od 2000 roku wydzielono piąty ocean. Jest to Ocean Południowy, którego granicę stanowi równoleżnik 60. Na południe od równoleżnika 60 mamy ocean Południowy. Warto również dodać, że pod lodowcami Antarktydy jest dużo surowców mineralnych. Przede wszystkim węgiel kamienny. Dlaczego? Ponieważ geolodzy twierdzą, że kiedyś jak była Pangea, Gondwana, tak, czyli Rodinia, czyli ten jeden kontynent, bo kiedyś wszystkie kontynenty były razem, one były złączone, one się dopiero porozdzielały na wskutek ruchów tektonicznych. To geologowie twierdzą, ci co badają historię Ziemi, że Antarktyda była kiedyś bliżej równika, więc klimat na Antarktydzie był bardzo ciepły. Co za tym szło, rosły tam wilgotne lasy równikowe, w tym potężne skrzypy, widłaki, które obumierały, opadały na dno bagnistych terenów i powstawał węgiel kamienny.
Może kiedyś, może w przyszłości rozpocznie się eksploatacja węgla kamiennego właśnie na Antarktydzie. Póki co jest to niemożliwe, tam jest tak zimno. Wczoraj, proszę Państwa, patrzyłem, wczoraj był 14 kwietnia 2020 roku i spojrzałem, bo jest taka mapa na internecie, która pokazuje temperaturę. Klikacie sobie na dane miejsce na kuli ziemskiej i pokazuje Wam temperaturę, jaka tam panuje. I wczoraj patrzyłem o godzinie 23. Proszę Państwa, było minus 70 stopni w centralnej Antarktydzie. Więc niewyobrażalne mrozy. W związku z tym, tak jak powiedziałem, no, wydobycie węgla kamiennego i innych surowców, bo zapewne inne surowce również kryją się pod grubymi czapami lodowymi Antarktydy, są po prostu obecnie niemożliwe do wydobycia przez warunki, jakie tam panują. Proszę Państwa, i jeszcze chciałbym wspomnieć o roślinności. No, wiemy oczywiście, skoro Arktyka ma lepsze warunki, jest mniej zimna od Antarktydy, to wiemy, że roślinności tam również będzie więcej. Tak naprawdę w związku z tym, że Arktyka się ociepla, bo Arktyka, tak jak powiedziałem, ociepla się dużo szybciej niż Antarktyda, bo wbrew pozorom Antarktyda jak była zimna, tak jest i tak naprawdę cały czas również glacjolodzy, czyli ludzie zajmujący się lodowcami, twierdzą, że czap lodowych na Antarktydzie przybywa i tak naprawdę Antarktyda nawet się powiększa, a nie zmniejsza. Niestety bardziej narażone na ocieplenie klimatu jest Arktyka, gdzie nieraz pewnie widzieliście zdjęcie czy filmik, jak niedźwiedź polarny stoi na krze, czy tam na górze lodowej i nie ma gdzie iść. I tak jest, proszę Państwa, klimat Arktyki się naprawdę ociepla dosyć szybko. Naukowcy twierdzą, że za 100 lat czy za 120 Arktyki już prawie w ogóle nie będzie, a zamarzać będzie tylko zimą. A latem będzie tam tylko Ocean Arktyczny bez żadnego lodu. No dobrze, proszę Państwa, więc jak się domyślamy, na Arktyce będzie więcej roślin. A na Antarktydzie co tam rośnie? Rosną rośliny, trawy, tylko i trawy w ogóle rosną na wszystkich kontynentach na Ziemi. To też jest gatunek kosmopolityczny, trawa. Tylko tak naprawdę roślinność na Antarktydzie rośnie przy brzegu i na północnym krańcu Półwyspu Antarktycznego.
I są to przede wszystkim trawy, mchy, porosty i z takiej jedynej rośliny to jest, proszę Państwa, śmiałek antarktyczny. To jest bylina. Co to jest bylina? Jest to roślina, która żyje minimum 2 lata i nie ma części nadziemnej zdrewniałej. To jest właśnie bylina. I właśnie ten śmiałek antarktyczny to jest tak naprawdę jedyna roślina występująca na tym surowym kontynencie. W ten sposób omówiliśmy sobie pokrótce oczywiście, bo tak naprawdę nie omówiliśmy sobie jeszcze wielu rzeczy, ale są to lekcje oczywiście no takie, które streszczam i tak naprawdę dużo więcej ciekawostek kryją w sobie te dwa lądy, szczególnie Antarktyda. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo. Do widzenia.